Merhaba, dzień dobry. My kontynuujemy nasze podsumowania tego, co się zdarzyło w różnych państwach świata w 2025 roku. Dzisiaj moim Państwa gościem jest dr Kuba Benedyczak, analityk do spraw Rosji z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, autor świetnej książki Oddział chorych na Rosję, którą bardzo Państwu polecam, bo ja ją całą przesłuchałam i niejednokrotnie to słyszałam, jak koledzy ją cytowali, między innymi opowiadając Turkom o Rosji. Więc witam Cię serdecznie i bardzo się cieszę, że zgodziłeś się zagościć w naszym podcaście.
Cześć, dzień dobry, cała przyjemność po mojej stronie.
To ja właśnie chciałam Ciebie zapytać o tą Rosję, jak już tutaj jesteś jako właśnie autor książki o Rosji, ekspert do spraw Rosji. I co możemy powiedzieć o Rosji w 2025 roku? Bo jakby tutaj nasze rozmowy mają na celu podsumowanie to, co się działo w zeszłym roku w danym państwie. I co takiego działo się w Rosji? Bo nam się Rosja głównie kojarzy z toczącą się cały czas wojną w Ukrainie, no i właśnie rozmowami o tym, jak tam front, a to przecież nie jest jedyna rzecz, która się w Rosji dzieje.
Ja mam straszny problem z odpowiedzią na to pytanie, ja aż się boję końcówki grudnia i początku stycznia, <laughs> kiedy będzie więcej takich pytań ze strony dziennikarzy i ekspertów i pewnie pojawią się większe zapotrzebowania na odpowiedzi na tego rodzaju pytania, dlatego że ja mam wrażenie, że co najmniej od 2022, a może nawet wcześniej, właściwie w polityce rosyjskiej to jest konstans, zarówno jeśli chodzi o skład personalny Kremla, jak i o to, o co chodzi w polityce zagranicznej, jak i celów takich, ideologii wewnętrznej i tak dalej. Ale rozumiem, żeby tak nie uciekać od tego pytania, to tobie chodzi przede wszystkim o to, co się działo wewnątrz Rosji, czy nie, czy także w polityce zagranicznej wewnątrz.
Tak, chodzi mi o to, co się działo wewnątrz Rosji, znaczy oczywiście w polityce zagranicznej również, no ale że tu się niewiele nowych rzeczy zadziało, no to nic z tego jakby nie ulepimy, ale no, czy coś się pojawiało innego właśnie w samej polityce wewnętrznej rosyjskiej, w samej sytuacji Rosjan, jak ten rok dla nich wyglądał?
No tak, właśnie, bo zapytałem o tę politykę zagraniczną, bo mam wrażenie, że to wszystko, co się działo wokół Rosji, jest o wiele ciekawsze w kontekście Rosji niż to, co się działo wewnątrz. Ale dobrze, to zaczynamy od wewnątrz. Myślę, że podstawową tendencją, jaką ja zarysowuję i która się zaostrza, i myślę, że to jest najważniejsze w 2000 mijającym roku, to jest stalinizacja systemu. Pamiętam, jak pracowałem jeszcze w latach 2013-15 mniej więcej w Fundacji Batorego i myśmy tam wtedy robili takie okrągłe stoły dla Rosjan, którzy przyjeżdżali. I tam kiedyś taki jeden Rosjanin przygotował, i to w 2013 rok przed aneksją Krymu, przygotował taką prezentację, że putinizm zamienia się w stalinizm light. Ja tam jako bardzo młody człowiek jak siedziałem, to myślałem, co on opowiada, jaki stalinizm light? Stalinizm przecież to są łagry, to są druty kolczaste, to są miliony zabitych i tak dalej. Natomiast widzę, że on to lepiej przewidział, w tym sensie, że właściwie dzisiaj jak wejdziesz na kanały państwowej telewizji, już nie mówię o tych bardziej agresywnych youtuberach, czy tych na przykład telewizji Cargrad Małofiejewa, to właściwie zobaczysz, że tam kilka razy dziennie są pokazywani nowi urzędnicy za tymi szklanymi, bo nie ma krat, ale za tymi szklanymi szybami, które pokazują, że stoi jakiś oficer FSB, albo oficer policji, albo z komitetu śledczego, albo człowiek bogaty, albo człowiek z ministerstwa. No po prostu cała masa urzędników, którzy są skazywani za domniemaną korupcję. I to jest bardzo ważne, bo to pełni dwie role. To znaczy pierwsze to jest tak zwana pugałka, mówiąc po rosyjsku, czyli to straszenie rosyjskie, że one mają stać ruki paszwam, mają stać w równym szeregu w tym jednym celu, jakim jest zdobycie Ukrainy, walka o nową architekturę bezpieczeństwa i tak dalej. Drugie, przy pogarszającej się sytuacji materialnej Rosjan, no może nie tak strasznie pogarszającej się, ale mimo wszystko, no to to jest jednak tak jak na tej arenie rzymskiej lwy zjadały tych przestępców i tak dalej, no to to jest to silne zapotrzebowanie sprawiedliwości u Rosjan, o którym Głuchowski często pisze, jest spełnione, to znaczy widzicie, my wam rzucamy elitę. No i trzecia najważniejsza funkcja, i myślę, że ona jest dużo ważniejsza, jak pytamy o stan gospodarki rosyjskiej, niż te wszystkie wskaźniki. To znaczy, że zasoby się kończą i w związku z tym ci, którzy są wyżej, zjadają tych, którzy są niżej, bo po prostu jest coraz, coraz mniej zasobów. I myślę, że to jest w ogóle analitycznie najciekawsza konstatacja, jeśli chodzi o system rosyjski, że oczywiście nie wsadza się do łagrów ludzi milionami, tak jak to było, bo też ta niewolnicza praca nie jest tak potrzebna, tak jak Stalinowi, żeby reindustrializować Związek Radziecki. Nie rozstrzeliwuje się tych ludzi, bo to też jest mniej skuteczne niż po prostu wsadzanie ich do więzienia. No ale ten mechanizm takiego oczyszczania systemu z ludzi elity jest coraz bardziej widoczny. Jest jeszcze druga tendencja dotycząca gubernatorów, ale wiem, że długo mówię, więc zrobię tutaj stop.
Nie no, to jest ciekawe z tej perspektywy, że właśnie tej Rosji głównie przyglądamy się przez pryzmat toczącej się wojny, więc nawet niektóre rzeczy, które dla analityków, no domyślam się, że są oczywiste. Ostatnio na konferencji usłyszałam o tym, że teraz w ogóle za wyszukiwanie w Rosji nazw, na przykład organizacji uznanych za terrorystyczne, można pójść do więzienia. No z perspektywy kogoś, kto zajmuje się na co dzień Rosją, pewnie nie jest to nic nadzwyczajnego, bo tam bardzo wiele przepisów tego typu już pewnie wcześniej było, no ale z perspektywy tej widowni, która słuchała, no to ciężko sobie było wyobrazić, że teraz za samo wpisanie Amnesty International czy innej organizacji można już pójść siedzieć, nawet szukając, co to jest za organizacja. No przecież my wpisujemy, nie wiem, Hamas, Hezbollah czy inne organizacje uznawane za terrorystyczne z ciekawości bardzo często, nie? Żeby zobaczyć, co to w ogóle jest. Studenci piszą takie prace na zaliczenie, a tam to już jakby zmienia no właśnie, jest groźbą aresztowania. Więc myślę, że tutaj wiele rzeczy po prostu jest ciekawych, bo nim się nie przyglądamy, bo jednak jesteśmy skupieni na tematach, ale ja chciałam Cię popytać po to drugie, co powiedziałeś, czyli zaznaczyłeś, że polityka zagraniczna jest dużo ciekawsza niż ta wewnętrzna. Czyli co w tej polityce zagranicznej się takiego dzieje w Rosji? No bo z tej perspektywy znowu nam się wydaje sankcje, sankcje, obchodzimy sankcje, dzień dobry Turcja, a to przecież no, jest tylko nasz punkt widzenia.
Tak, to znaczy w ogóle moim zdaniem ta izolacja, czy ten mit izolacji Rosji, w którym ludzie Zachodu żyli, no już my Polacy w związku z tym, że jesteśmy blisko, odczuwamy zagrożenie, w związku z tym bardziej Rosji nie lubimy, trudno się dziwić, ale często to nielubienie nam przeszkadza w widzeniu realnej sytuacji. To znaczy, no, chociażby w zeszłym tygodniu Putin pojechał do New Delhi, do Indii. Oczywiście te kontakty były ograniczane, no ale to jest jednak najludniejsze państwo świata, które owszem, Modi ograniczał bezpośrednio, znaczy inaczej, ograniczał dwustronne spotkania z Putinem, ale się z nim spotykał przy każdej innej możliwej okazji, relacje istniały. Chiny, delikatnie mówiąc, nie izolowały Rosji, tylko prowadziły z nią antyzachodnią, bardzo pogłębioną współpracę. Nie wiem, później popatrzymy na Filipiny, Indonezję, popatrzymy na kraje afrykańskie, no i nagle się dowiemy, że Rosja nie była w żadnej izolacji, tylko to my byliśmy w izolacji, ludzie Zachodu, to znaczy nam się tak wydawało, że jest, że jakaś panuje. No nawet twoja Turcja nie do końca izolowała Rosję, tak? Ani się nie przyłączyła do sankcji, ani kontakty na poziomie urzędniczym i wszelkim innym nie ustały, ani telefony Erdoğana i Putina nie ustały. Chociaż przecież Turcja z Rosją ma szalenie przeciwstawne interesy i rywalizują na Morzu Czarnym, i na Kaukazie, i na Bliskim Wschodzie. Ale myślę, że, bo zaraz oczywiście trzeba przejść do Stanów Zjednoczonych, to pewnie już mniej ciebie nudzi, bo to jest właściwie coś, czym jesteśmy bombardowani, ale no w kontekście Turcji, to myślę, że to jest bardzo ciekawe, bo Turcja, wydaje mi się, że ten rok wygrała z Rosją, to tak ze 2-0 co najmniej. To znaczy, jeśli chodzi o Kaukaz i jeśli chodzi o Bliski Wschód, to mamy ewidentnie Turcja wykorzystała, poczuła krew i wykonała tam wobec Syrii i na Kaukazie no, takie ruchy, które pewnie zabolały Rosję i Rosja w związku z tym, że musi całe zasoby umieszczać w Ukrainie, no to musiała ustąpić Turcji. Ja mogę osobiście w sensie na takim ludzkim poziomie nie być fanem Erdogana, no ale ja mu muszę przyznać, że polityka, którą on prowadzi, jest dość skuteczna. No i oczywiście są, no więc to znaczy było widać, o może tak, żeby jeszcze nie przechodzić do Stanów Zjednoczonych, że Rosja straciła siły i bardzo fajnie pokazał to konflikt na Bliskim Wschodzie wobec Iranu. Bombardowania Izraela Iranu, znaczy Iran bombardowany przez Izrael i Iran bombardowany przez Stany Zjednoczone, który jest tak zwanym strategicznym sojusznikiem Rosji. Rosja była tam kompletnie bezradna. Ona oczywiście protestowała w ONZ, wydawała jakieś odezwy i tak dalej. Proponowała mediację i widać było, że tutaj jest, nie potrzebujemy was, wy nie macie wpływu. I to pokazało, jak zaangażowanie się w Ukrainie po prostu odessało soki z Rosji. Znaczy region, który ona tradycyjnie uważa za swój, w który zaangażowała całą masę środków, okazało się, że ona tam po prostu nie jest potrzebna, albo przynajmniej będzie musiała, kiedy to się ustabilizuje, kiedy być może kiedyś wzrośnie siłę, powrócić do tej ofensywy, którą tam przypuściła powiedzmy w pierwszej połowie lat tych między 2010 a 2020. No wycofanie sił pokojowych z Kaukazu, no to jest oczywiście kolejna rzecz. Zmniejszone kontyngenty tych prywatnych najemników wojennych w Afryce, one oczywiście w niektórych państwach pozostały, ale mimo wszystko. No i oczywiście najważniejsze, no kontynuowanie współpracy z Chinami, no to jest jasne, to nawet tego nie mówię, bo uważam, że od kilku lat po prostu powinniśmy to zaangażować, że to jest sojusz, który jest skierowany przeciwko nam i tutaj nie bardzo da się cokolwiek zrobić. Chyba że my Europa wyciągnęli do tego sojuszu rękę, no ale trudno sobie wyobrazić w tej sytuacji. No i są oczywiście Stany Zjednoczone, no, ta strategia bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, o której my mówimy i nad którą tak ubolewamy, zupełnie nie wiem dlaczego, albo inaczej. Wiem dlaczego ubolewamy, ale nie wiem dlaczego jesteśmy zdziwieni, czy też polski komentar jest zdziwiony, dlatego że właściwie ta strategia, no to jest kopia jeden do jednego z tego, co J.D. Vance nam powiedział w Monachium w lutym 2025 roku, tak, kiedy on przyjechał po prostu zmłotkował Europę, że tutaj te wartości i że Europa musi zrobić ze sobą porządek, że ogranicza wolność słowa. No i tutaj oczywiście dla Rosji jest to bardzo ważne, bo ja mam poczucie, że ona się dobija powoli, zaczęła się dobijać, zobaczyła to window of opportunity, to window możliwości, okienko <laughs> możliwości to się na polski tłumaczy, prawda? Tak? Karolina kiwa głową, dobrze, to dobrze przetłumaczyłem. Więc zobaczyła to okienko możliwości, że oto jest ekipa, która nawet jak się nie, prawdopodobnie, bo to jest jeszcze oczywiście nierozstrzygnięte na tym etapie, ale ona zobaczyła, że to, co Rosja właściwie proponowała Stanom Zjednoczonym od co najmniej, no odkąd Putin doszedł do władzy, tak mówiąc w przybliżeniu, odczepcie się od naszego autorytaryzmu, odczepcie się od naszych praw człowieka, odczepcie się od demokracji i co najważniejsze, odczepcie się od naszej postsowieckiej strefy wpływów.
My możemy się kłócić, będziemy rywalizować na Bliskim Wschodzie i tak dalej, ale odczepcie się od tego wszystkiego, natomiast róbmy interesy tam, gdzie możemy robić. Zróbmy je w Arktyce, zainwestujcie tutaj, stwórzmy ewentualnie jakiś wspólny fundusz. No i to rzeczywiście jest na stole. Co więcej, ewidentnie na stole zaczynają być coraz bardziej rosyjskie postulaty ukraińskiej kapitulacji. Bo znowu, te nasze oburzenie na 28-punktowy, 19, jak zwał, tak zwał, tak zwany plan pokojowy, bo to nie jest plan, ale mimo wszystko jest to jakiś tam szkic myślenia, nie bardzo różni się od tego, czego Rosjanie żądali w grudniu 2021 roku, stawiając ultimatum USA i Europie: zaakceptujcie nasze warunki, bo inaczej napadniemy na Ukrainę. Wtedy ich nie zaakceptowano, Rosja napadła na Ukrainę. No i ewidentnie Stany Zjednoczone, chcąc iść do przodu ze swoją polityką, są skłonne ustąpić po to, żeby chociażby, żeby mieć spokój w innych regionach świata, że ta Ukraina jest dla nich coraz mniej ważna. Myślę, że ten leitmotyw putinowski przede wszystkim, ale no już do niego się podłączyła cała masa elit, bo powiedzmy, że na początku to był głównie konstrukt putinowski, ale teraz duża część elit jest zależna od tej wojny i od zwycięstwa w tej wojnie. No, zaczyna być na wierzchu i to jest pewnie najciekawsze, dlatego że to ma i wpływ na nas, i wpływ na cały świat, no i to jest takie, jeżeli to się uda, bo to nie jest zakończone, ale jeżeli by się to chociaż do pewnego stopnia udało, no to to jest oczywiście zwycięstwo.
Tak, bo my o tej takiej strefie postsowieckiej bardzo często nie chcemy słyszeć na tej zasadzie. Ja to słyszałam w Turcji wielokrotnie od dziennikarzy, takich no, korespondentów różnych, Turków, którzy są korespondentami różnych zagranicznych telewizji, z bardzo dużym doświadczeniem międzynarodowym, którzy nawet byli przy wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie i którzy mówią, ale w ogóle to się odczepcie od tego Kijowa w tej Polsce, weźcie, oddajcie to Rosji, to jest ich strefa wpływów, przecież będzie okej, no po prostu oni chcą tylko swoje.
Mhm. Mhm.
I to było coś, co z naszej perspektywy, znaczy mnie to oczywiście zbulwersowało, w pewien sposób zaskoczyło mnie to na początku, na zasadzie jak tak w ogóle można powiedzieć, no ale potem składając sobie to, że świat nie myśli tak jak my, choćbyśmy bardzo chcieli, nie postrzega tej wojny w taki sposób jak my, no to się bardziej układa też jakby na sposób patrzenia dużej części świata, której zapominamy tak na co dzień w tym naszym podejściu.
Tak. Wiesz co, ostatnio słuchałem takiej debaty Jakub Dymek, Jacek Bartosiak, premier Mateusz Morawiecki i były premier powiedział bardzo ciekawą rzecz, że kiedyś podczas spotkania w Indiach minister spraw zagranicznych Indii, nie pamiętam teraz nazwiska, przepraszam, podszedł i powiedział mu, że wy Zachód musicie się wreszcie nauczyć, że świat nie będzie żył waszymi problemami. Myślę, że to jest cholernie istotna sprawa, to znaczy, żeby zachodni narcyz zdał sobie sprawę z tego, że Indie, Turcja, Kazachstan, no, Ja już nie mówię nawet o Afryce, nie mówię o Ameryce Łacińskiej, że on nie będzie żył naszymi problemami. Jeśli pozwolisz mi pewną anegdotkę opowiedzieć ze świata twojego naukowego. Pamiętam, jak moja koleżanka, która zajmuje się migracjami, w 2023 roku pojechała na jakąś konferencję do Argentyny. I tam była delegacja naukowa z Rosji i Polacy poszli do Argentyńczyków, organizatorów z pretensjami, dlaczego oni zaprosili Rosjan. I ci Argentyńczycy patrzyli jak na kretynów, bo powiedzieli, no wy chyba nie oczekujecie, że my będziemy izolować Rosjan i że my będziemy żyć waszymi wojnami, wy jakoś nie żyjecie naszymi wojnami, naszymi dyktatorami, przewrotami zbrojnymi. No ewentualnie hollywoodzki film o tym zrobicie, no ale to ciężko uznać to za życie. Więc to tak tylko dopowiadając anegdotycznie, że myślę, że to, co mówisz, jest prawdziwe i to, co ci twórcy powiedzieli, dla nas jest bulwersujące, no ale świat w którymś momencie to znowu było pewnie w jakiś sposób do przewidzenia, że świat w którymś momencie powie, no słuchajcie, to wojna trwa już 3 lata, chcecie mieć tu konflikt Izrael-Palestyna, który się ciągnie lat 70 albo dłużej, czy chcecie to zakończyć, a to wymaga jakichś ustępstw.
Tak, to nas bardzo często bulwersuje, ale też z drugiej strony właśnie mamy taką postawę, że my uważamy, że tak jest prawidłowo, <clears throat> jakby nie oceniając tego, ale ja też a propos anegdotek słyszałam właśnie anegdotkę o naszej jednej z delegacji, no niższego szczebla, ale powiedzmy, że samorządowej, która pojechała do Chin. Jak zobaczyła, że jest delegacja z Rosji, to wstała i wyszła. Tylko pytanie, jakby komu zrobiliśmy w tym momencie dobrze, a komu źle, no bo myślę, że Chiny się wybitnie tym naszym wyjściem nie przejęły, a Rosja po prostu nie ma kontrkandydata.
Zresztą dokładnie.
To jest coś, co świetnie widziałam na forum dyplomatycznym w Antalii, co Państwu co jakiś czas tłumaczę właśnie po to, żeby to zrozumieć, że był minister spraw zagranicznych Rosji, był Ławrow, który miał po prostu show, był minister spraw zagranicznych Ukrainy, który był w panelu, nie było nikogo z tak zwanej Europy Zachodniej, ani w ogóle z Zachodu, nas też nie było, więc nie było kontrargumentów, w sensie mówił Ławrow i on miał po prostu speecha godzinnego i nie było nikogo, kto by powiedział tych dziennikarzom na przykład z Chin, że Ławrow to generalnie to nie mówi prawdy, więc
Mm. Mm.
przegraliśmy to przez to, że oburzeni nie pojechaliśmy na forum do Antalii. Ale wracając do pytań, no bo tutaj chciałam Cię jeszcze ostatnie pytanie o ten poprzedni rok i potem zapytać o to, co myślisz, że będzie w przyszłym roku, ale najpierw ten poprzedni.
Tak, dokładnie.
No bo właśnie, no polityka zagraniczna, polityka wewnętrzna, powiedziałeś, że tutaj zasoby się kurczą, więc ci z góry zjadają tych z dołu, a co na to rosyjskie społeczeństwo? Ty piszesz o tej imperialnej kokainie, jeżeli dobrze pamiętam, to był jakiś narkotyk, wydaje mi się, że to była kokaina.
Ukraina tak jest.
Tak, i to, że to społeczeństwo się tym zaciąga i to też jakoś można zobaczyć to czasami obserwując też będą w Rosji na tej zasadzie, że może biednie, ale dumnie, nie? Na tej zasadzie, że może są problemy, ale w końcu jesteśmy częścią tego imperium, które było i które dalej trwa.
Mhm.
I co na to wszystko społeczeństwo, to wszystko, co się dzieje? Czy tam w ogóle jest szansa, no oprócz właśnie jakiejś takiej opozycji, która potem kończy w więzieniach, na jakiś bunt, czy po prostu też nie ma potrzeby buntu? No bo to jest tak, że nam się wydaje, żebyśmy tych ludzi wypchnęli na ulicę, ale po pierwsze wcale byśmy tak chętnie sami nie wychodzili, a po drugie może z ich perspektywy to po prostu nie wygląda aż tak, jak nam się wydaje.
To jest bardzo złożone pytanie, od którego mam ochotę się wymigać na kilku poziomach. <laughs> Powiem najpierw, dlaczego mam ochotę się wymigać. To znaczy rzeczywiście było tak, że ja jako człowiek, który się zajmuje Rosją 15 lat, miałem taką swoją niszę, że ja społeczeństwem się bardzo interesowałem. Natomiast dzisiaj dochodzę do, inaczej dzisiaj, od kilku lat dochodzę do wniosku, że to nie ma specjalnie sensu. W tym sensie, że nawet pewnie gdzieś tu na półce stoi taka książka, gdzie Fursow i Markow, takich dwóch politologów jeszcze w latach 90. przeprowadzili badania. Tylko oczywiście jak to znowu, my ludzie Zachodu machnęliśmy ręką, bo to tam Rosjanie, imperialiści, co oni wiedzą o samych sobie, że te badania wykazały, że Rosjanie nigdy nie byli podmiotem historii. Tak jak są społeczeństwa, no po prostu, gdzie to jest trochę inaczej, że monopodmiotem dziejów historii jest władza, a nie społeczeństwo. I ja oczywiście nie chcę powiedzieć, że te 140 kilka milionów, no to to jest po prostu pył, którym się nie powinniśmy interesować. Natomiast jak się mieszka w Rosji dłużej, i ja to przeżyłem taki szok, że najbardziej dojmujące u Rosjan jest właśnie takie bycie apolitycznym. Oczywiście może teraz nie ma czasu na to, żeby za bardzo w to wchodzić, dlaczego tak się stało, ale to bycie apolitycznym i takie poczucie, że nic ode mnie nie zależy, ono jest dojmujące. Ono jest dojmujące na takim nawet emocjonalnym, bym powiedział, poziomie, no bo Polacy to też nie są znowu tak skłonni do wychodzenia na ulicę, protestują przeciwko, nie wiem, jakimś sądom albo z drugiej strony. Dobra, nie będę wchodził w polską politykę, powiedzmy tak, Polacy też nie są jakoś super do tego, ale ta rosyjska bezsilność, indyferentność i tak dalej jest dojmująca. W związku z tym my sobie oczywiście możemy mówić, że społeczeństwo, nie wiem, tam przychody zmalały o tyle o ile, nierówności majątkowe zwiększyły się o tyle i o ile, pensja minimalna wzrosła albo spadła. Wiesz, mogę z tobą podyskutować o tym, że w tym roku zwiększono stawkę VAT, że zmniejszono ulgi dla przedsiębiorstw małych i średnich i coś tam. Okej, to sobie będziemy pracować na tych 2%, 3%, coś tam. Tylko ja ze swojej i to analitycznej, takiej bardzo profesjonalnego punktu widzenia mówię, że uważam, że to nie ma aż takiego dużego sensu analizować społeczeństwo rosyjskie, że musimy zaakceptować, że to jest zupełnie inny model społeczeństwa. Tak jak jedziemy do Arabii Saudyjskiej, szanujemy to, że kobieta musi zakryć głowę i że jak złamiemy pewne przepisy i będziemy pić alkohol na ulicy, to po prostu dostaniemy pałą, trafimy do bardzo niefajnego więzienia. Tak uważam, że w przypadku Rosji powinniśmy wreszcie przestać zadawać to pytanie, a co Rosjanie na to, ponieważ to jest inny typ społeczeństwa, bardzo hierarchiczny, bardzo poddany władzy. To, co powinniśmy robić, to jest raczej szukanie wewnątrz elit. No to powiedziałem, dlaczego się wymigam. Mogę spróbować powiedzieć, co Rosjanie myślą, ale nie wiem, czy to ma.
Nie, ja myślę, że tutaj to wystarczy właśnie pokazanie, że to jest inny typ społeczeństwa, to znaczy, że po prostu inne jest podejście. My też tutaj mamy takiego człowieka postsowieckiego, nawet to pokolenie, które już na dobrą sprawę nie pamięta okresu minionego, na tej zasadzie, że przecież no, wychowujemy się jakoś w takim właśnie powiedzeniu, a co wychodzisz przed szereg, a po co głośno mówisz o swoich poglądach, a po co się buntujesz, przecież lepiej być cicho, więc to są rzeczy, które myślę, że każdy tutaj ze słuchaczy, w zależności też od tego, w jakim jest wieku, bo słuchacze są w różnym wieku, może sobie tutaj wziąć do siebie i zastanowić się, czy tak mówi, czy może to słyszał, czy gdzieś ma taką obawę, że może jednak właśnie taka część tego, żeby to, co jest w domu, zostawić w domu, no bo przecież jeszcze ktoś zobaczy, doniesie i co wtedy, nie? Jest to coś, co w nas też głęboko zostało, mimo tego, że no, już mówimy o pokoleniach, które jakby tego nie doświadczyły na własnej skórze. To ja ostatnie pytanie. Co w tym roku 2026? Wiem, że przewidywanie jest trudne, bo dużo rzeczy się może wywalić, nagle się może okazać, że zrobiło się coś, czego byśmy w ogóle się nie spodziewali. Ja w kontekście Turcji bardzo często mam tak, że się okazuje, że tam się coś zmienia w weekend i nagle się okazuje, że mnóstwo rzeczy się wróciło do góry nogami, a jeszcze weekend jest pracujący do tego. Ale jakbyś tak mógł się zastanowić, czego możemy się spodziewać po Rosji w 2026 roku, w ogóle jakby w kontekście czy to polityki wewnętrznej, czy to polityki zagranicznej, albo na co zwracać uwagę może, czy coś ważnego się będzie działo, na co zwracać uwagę, jeżeli ta Rosja nas interesuje, to tak na koniec byłabym wdzięczna jeszcze za to.
Ja uważam, że jeśli musiałbym wskazać, no to niestety, ale śledzić rozmowy amerykańsko-rosyjskie, chociaż ja już sam mam ich powyżej uszu i nie chcę mi się o nich rozmawiać, ale to będzie warunkowało dalsze kroki. Ja bym śledził współpracę, powiązania ruchu, albo inaczej, nawet wspólny tok myślenia ludzi w ruchu MAGA amerykańskim i Kremla, bo uważam, że oni są bardzo podobni do siebie i podobni w sensie postrzegania świata takiego.
Wielkie mocarstwa mają usiąść, mają ze sobą rozmawiać w kontekście nacjonalizmu, w kontekście obrony własnych interesów, transakcyjności. Bardzo bym zwracał uwagę na to, jak Rosja w Arktyce rozgrywa swoje rzeczy, bo to jest coś, co uznała za swoją kolejną strefę wpływów. Może nawet dlatego, to jest ryzykowna teza, ale jeśli pytasz, co mamy śledzić, być może dlatego nawet ten Kaukaz czy Bliski Wschód jest tak łatwiej odpuszczany, ponieważ Arktyka, moim zdaniem, w związku z tym, że tam są minerały ziem rzadkich i surowce, i ropa, i gaz ziemny, i jeszcze inne rzeczy, to będzie szło w kierunku tego, że to jest nasza kolejna strefa wpływów. No a tam jest kilka innych państw, które mają na to ochotę, Kanada i Stany Zjednoczone, jest Dania, jeszcze kilka innych rzeczy, a to też jest ważne w kontekście NATO. Myślę, że bardzo ciekawe jest też to, jaką międzynarodówkę taką prawicową, tę skrajnie prawicową, i nie mówię tutaj o AfD czy Le Pen we Francji, tylko jeszcze bardziej skrajne organizacje, którym Rosja patronuje, na pewno, bo to jest dla niej korzystne, na pewno na to bym zwrócił uwagę. A tak myślę, że dużo rzeczy, które po prostu widzimy w poprzednich latach, one będą kontynuowane.
Ja sobie nawet napisałam, że spór o Arktykę to jest dobry temat na to, żeby w przyszłym roku Regionalny Ośrodek Debaty w województwie śląskim Małopolskim zrobił taką debatę właśnie o tym, kto będzie w Arktyce, więc ja już teraz się zapowiadam, że będziemy się zgłaszać i zapraszać do Krakowa i dla Państwa może to nawet nagramy, żeby to zostało, bo myślę, że o tej Arktyce się mało w Polsce mówi, a ona się przewija co jakiś czas w różnych kontekstach.
O, bardzo dobrze. <laughs> Proszę.
Więc ja pozwolę sobie tutaj postawić kropkę i podziękować Ci przede wszystkim za rozmowę i za czas.
Dzięki.
Dziękuję wszystkim Państwu. Jakby jeszcze raz polecam książkę Kuby, Oddział chorych na Rosję, bo myślę, że tutaj można się i trochę zafrasować, i trochę pośmiać, i trochę po prostu tą Rosję inaczej na nią spojrzeć. A mnie osobiście ona bardzo fascynuje, mimo tego, że zawodowo zajmuję się Turcją, no ale tutaj tych przeciwstawnych rzeczy nie ma aż tak dużo, jak nam się wydaje, więc tym bardziej Państwu polecam. Dziękuję, polecam też inne rozmowy, bo ten rok postaramy się w różnych państwach podsumować. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.